Cześć, dzisiaj mam dla Was makijaż zainspirowany makijażem pani Justyny Steczkowskiej z kampanii Perfum Attraction. Jest to piękny makijaż uwodzicielski, taki, który świetnie nadaje się na przykład na drugą randkę, chyba że wolicie na pierwszą randkę mocniejsze makijaże. Mamy tu delikatnie rozdymioną kreskę, podkreślone mocno oko i rzęsy, oczy zwracające uwagę. Oba zapachy, damski oraz męski, to naprawdę bardzo wieczorowe zapachy. Piękne, po prostu piękne. Koniecznie przeczytajcie sobie w katalogu o tym teście Avonu, który Avon przeprowadził na około setce par. Ale zapachy są naprawdę piękne, uwodzicielskie, także ja jestem zupełnie zakochana i mam nadzieję, że taki makijaż uwodzicielski, inspirowany makijażem pani Justyny, Wam się spodoba, więc jeśli macie ochotę zobaczyć, jak go wykonałam krok po kroku, to serdecznie Was zapraszam na ten filmik. Przygotowałam sobie już na razie buzię, także najpierw nałożyłam sobie bazę z LUXE. Jest to baza matująca, która jest w bardzo lekkiej konsystencji, nie jest to typowa baza silikonowa. E, troszeczkę zachowuje się jak serum na skórze i utrzymuje bardzo długo matową cerę. Później nałożyłam podkład rozświetlający z LUXE. Jest to jeden z moich ulubionych podkładów. Jak zazwyczaj użyłam pod oczy i na niedoskonałości korektora Idealna Cera w najjaśniejszym kolorze. A na końcu sobie wszystko przypudrowałam pudrem także od LUXE. Delikatnie jeszcze nałożyłam sobie bronzer i jest to bronzer z Duo do konturowania twarzy. I z taką cerą teraz już przechodzę do makijażu oczu. Zaczynam od kredki do oczu Glimmer Stick w kolorze Purple Punch. Bo tak jak mówiłam Wam wcześniej, będzie to makijaż inspirowany, nie będzie dokładnym odwzorowaniem, ponieważ ja mam troszeczkę inną urodę niż pani Justyna. I tą kredkę nakładam sobie na zewnętrzny kącik oka i ciągnę ją delikatnie tak do jednej trzeciej długości oka. Troszeczkę grubiej na zewnętrznym kąciku. Biorę sobie jakiś pędzelek i od razu tą kredkę rozcieram. I teraz biorę sobie cień numer trzy z paletki Tempered Beauty. Ładny, bardzo ładny odcień brązu. I tym cieniem utrwalam sobie kredkę i od razu przechodzę troszeczkę wyżej w załamania powieki, tak żeby delikatnie sobie podkreślić tutaj kształt oka.
Z tej samej paletki wybieram cień numer jeden i rozcieram sobie górę ponad załamaniem powieki. Tutaj część nieruchomą oka. Bardzo delikatnie, nie sięgając do brwi, tak żeby to był taki kolor mój przejściowy, cieplejszy. Wracam do brązu. Wybieram sobie z tej samej paletki cień numer dwa. To jest taki fioletowy, zgaszony, troszeczkę wchodzący w róż. I nakładam go na ruchomą powiekę płaskim pędzelkiem. A cień numer jeden kładę przy bardziej od strony wewnętrznego kącika. Teraz sięgam po najciemniejszy cień z tej paletki, czyli cień numer cztery. I jakimś bardzo płaskim pędzelkiem wciskam go sobie wzdłuż linii rzęs, troszeczkę go wyciągając przy zewnętrznym kąciku. Teraz sięgam sobie po kredkę Big and Daring w kolorze Smoked Taupe i nakładam ją na zewnętrzny kącik, ale już na dolnej powiece. I to miejsce od razu rozcieram. Wracam do cienia numer trzy z tej samej paletki i podkreślam dolną linię rzęs, ściągając ten cień troszeczkę niżej, tak żeby rozdymić całość. I teraz najpierw sięgam po eyeliner, też od LUXE. Także nakładam go wzdłuż linii rzęs, jak najbliżej linii rzęs, tutaj delikatnie wyciągam i od razu będę rozcierać go pędzelkiem. Teraz znów sięgam po ten czarny cień numer cztery z tej samej paletki i delikatnie, płaskim pędzelkiem rozcieram sobie eyeliner. Także jego górną część w zewnętrznym kąciku, tak żeby on tą krawędź miał delikatnie roz-, rozdymioną tylko do góry. To bardzo ładnie wygląda później na oku. I przechodzę do drugiej paletki. Dopiero teraz użyję z niej dwóch cieni najprawdopodobniej tylko. To jest Modern Romance. I najpierw ten cień numer trzy. Będę dokładnie jeszcze rozcierać dół tym cieniem. To jest taki bardzo szary brąz, a właściwie lekko brązowy szary, można tak powiedzieć raczej. Nie jest czysty szary kolor, tylko właśnie jest jeszcze w gamie brązu.
I cień numer jeden z tej samej paletki nakładam sobie w sam wewnętrzny kącik. To jest najjaśniejszy cień z tych obydwu paletek i będzie ładnie dodawał temu dosyć ciężkiemu makijażowi yy, lekkości. Ok, jak to mam zrobione, to teraz sięgam po kredkę w kolorze Bronze Sheen um, i to jest kredka z gąbeczką, bardzo miękka. I nakładam ją sobie na linię wodną oka. Jeśli macie bardzo małe oczy, no to z tego oczywiście zrezygnujcie, nałóżcie coś cielistego na linię wodną. Ponieważ widzę, że tutaj pani Justyna ma bardzo mocno rozświetlony wewnętrzny kącik, to sięgnam sobie po, mm, i w ogóle bardzo ładnie rozświetloną buzię, to sięgnam sobie po paletkę Healthy Glow, paletę z dwoma cieniami do powiek. I to jest taki piękny, ten jaśniejszy cień, który jest taki perłowy dosyć, ale on pięknie wygląda i jako rozświetlacz wewnętrznego kącika oka, ale równie cudownie wygląda jako rozświetlacz właśnie do twarzy, także teraz go będę w taki sposób używać. A na końcu wytuszuję sobie rzęsy. Także nakładam sobie ten cień jeszcze na wewnętrzny kącik. I teraz sięgam znowu do paletki do konturowania w, konturowania w kolorze Peach Contour. I najpierw nakładam sobie ten róż z tej paletki, dlatego że bronzer nakładam już wcześniej. Teraz, jak mówiłam wcześniej, sięgam sobie po jeszcze raz ten cień Healthy Glow i nim rozświetlę sobie kości jarzmowe. Też teraz łuk Kupidyna, środek czoła i sam grzbiet nosa. Tak patrzę na to zdjęcie z katalogu i wydaje mi się, że chyba maskara Big and False Lash najbardziej dodaje ten efekt, jaki powinien być takich mocnych, sztucznych rzęs. Także naprawdę jest, jest ekstra. Rzęsy już wytuszowałam. To jest pierwsza wersja ust, czyli usta ze szminką Polished Rose od LUXE. A teraz druga wersja ze szminką Romance. I ta mi się jakoś bardziej zgrywa z całością. Także tak wygląda kompletny makijaż.
I to wszystko tym razem. Mam nadzieję, że filmik do czegoś was, Wam się przyda i do czegoś Was zainspiruje. Zapachy, tak jak mówiłam Wam na początku, są po prostu przecudowne. Naprawdę i damski, i męski podoba mi się w tej linii, co rzadko w ogóle się zdarza, żeby oba mi się podobały, a są naprawdę przecudowne. Są bardzo głębokie, piżmowe, ten ma też nuty drzewne, ten ma y, ambry waniliowej także nuty, także są damski jest i lekko słodkawy, i głęboki, taki intensywny, wieczorowy. A męski też jest taki, no naprawdę piękne zapachy. Musicie koniecznie sprawdzić, jak pachną w katalogu. Jeśli Wasza konsultantka ma już te zapachy, próbki ich do wglądu, to sprawdźcie koniecznie, bo są. Ja jestem zupełnie totalnie zakochana i polecam Wam serdecznie. Yy, także żegnam się tym razem. Zapraszam Was też do subskrypcji kanału i na inne filmiki, które mam na kanale. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, czy lubicie takie podkreślające wieczorowe makijaże. I żegnam się z Wami cieplutko. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!